No i witam Was. Testujemy pastucha, bo nie jest on mocny. On ma tylko zaledwie 0,8 Joula, 10 tysięcy voltów i no, wszędzie pisze, że jest napisane, że dla kóz to jest za słabe. No, z racji tego, że on jest pożyczony, dostałem go po prostu do użytku, mogę go używać. To nie, na razie nie kupuję, na razie testuję. Na razie działa pozytywnie, kozy wystraszyło. I jest nawet problem, bo mam tylko dwie sprężyny wejściowe, zagradzające i tylko by było dobrze mieć trzy. Bo dwie to są za mało, a dlatego przeciągnąłem tutaj trzecią linkę, żeby one nie próbowały skakać przez to, żeby się nie uczyły skakać, bo mi kozy na razie nie przeskakują przez nic. Ale skutkuje to tym, że jak one tu przychodzą ze mną, o, lecą, a Bazyl nie zna pastucha, muszę go jeszcze przypiąć i go nauczyć, jak to działa. On tu jeszcze nie był. Sansata, jak ty się odpięła? Sansata, jak tyś to zrobiła? Co urwałaś? O kurczę, będzie problem zaraz. I jest tak, że jak się tutaj przychodzi z nimi, to one, rodzyna już widziała, jest ta trzecia linka i już się bała pod nią przejść. I jest potrzebna trzecia sprężyna po to, żeby one nie widziały tej trzeciej linki, żeby one nie próbowały ją dotykać, nawet gdy nie ma napięcia, żeby się nie uczyły, że to jest, że czasami to jest bezpieczne dotykanie. W teorii kopie.
Mhm. Sprawdzałeś, czy kopie?
Sprawdź.
Będzie bolało?
Nie wiem.
Nie, boję się.
Ale to impuls jest, jeszcze ci wytłumaczę. On nie jest non stop. On jest co sekundę.
No i co?
I jak trafisz na wtedy, kiedy nie ma impulsu, to ci się nic nie stanie. Jak trafisz na impuls, to cię pyknie. Szybko musisz zrobić. No trafiłaś, że nie było impulsu.
Nie.
Ja nie mam miernika za bardzo, żeby...
A, kopło!
Kopło?
Tak!
No to czyli działa.
Uff, <laughs> nie fajne.
Nie fajnie czy fajnie?
Nie.
Ale mi się wydaje, że za słaby ten temporyzator.
No zobaczymy.
No bo do kóz ma być dużo mocniejszy, a to jest takie, wiesz, no będzie najwyżej trzeba tykać nimi. Chodź tutaj, chodź, głupek. Chodź, chodź. Chodź, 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 zobacz te linki.
No nie wiem dobrze, że jakoś akurat ciężarne, żeby tutaj to sprawdzały.
Chyba nie wiem, czy to jest baby.
Po prostu wyjdź, nie?
Zbliża się ten moment. No i to się właśnie tego obawiałem.
No, joj, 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 joj. Eksperyment nieudany.
Musisz mi odpiąć klemę jedną. A to czekaj. Chodzisz? Mogę i próbować przejść na tamtą stronę, twoją stronę mocy.
Może jak będziemy szli z powrotem, to może za nami będą chciały iść.
No.
Zobaczymy. Chodźcie.
Ciąg dalszy szkolenia. Ciężko powiedzieć, jak im to idzie. Nie wiem, czy już mają ten etap za sobą, czy to dalej jeszcze zero chęci? No, to zrobimy to tak. Ja podejrzewam, że Sensata jeszcze nic nie wie, jak to działa. No tutaj coś dotykało i to niedobrze. Ani suche bardzo, za bardzo nie powinny dotykać. Zrobimy to tak. Tutaj coś dotyka, to też niedobrze.
Teraz zrobimy takie odpięcie Sansaty i może mi podejdzie. Bo podejrzewam, że Sansata Bazyl chodzi luźno, a ona dzisiaj coś takie trochę rójkowo, gdzie termin miała na wczoraj rójki, ale z racji tego, że mamy prawie marzec i rójki się już powinny zakańczać wszelkie, ale w teorii jeszcze mogłaby dostać jedną, góra dwie. Chodź Sansata, chodź, coś jeszcze raz dotkniesz, chodź. Przynajmniej wszystko już wiadomo. Chodź. Nie chcesz już? Chodź. Bo tu też jest jeden jeszcze mała zagadka jeszcze jest, bo pastuch jest bardzo słaby. On teoretycznie jest za słaby dla kóz. Powinien być mocniejszy. Ale z racji tego, że to mam pożyczony i nie muszę kupować, to staram się go wykorzystać. No bo taki pastuch u zaprzyjaźnionego Chińczyka, no to kilka stówek od dwóch, trzech w górę. I też jest ryzyko, co tam Chińczyk sobie napisze, bo to nie zawsze musi być prawda. Siostry, no, to o was mówię. Sansata, idziesz sobie dotknąć? O, co dotkniesz? Naładujesz się pozytywną energią. Idziesz sobie coś dotknąć? No, widzę, że jak mnie tu nie było, to chyba siostry sobie podotykają, bo bardzo daleko się <laughs> trzymają od linek. No tak powinno być. Sansat, chodź sobie podotykasz, chodź. Chodź, chodź Sansat. Chodź ci pokażę, gdzie jest zboże, chodź. <laughs> Sansat. Dobra, przepiąłem kozy. Mam teraz Bazyla na łańcuchu, ale to jest moc. On przed chwilą pociągnął mnie za wszystkimi kozami. To jest taka moc, że to jest można zapomnieć, żeby go gdzieś prowadzić na łańcuchu. On szedł ze mną gdzie chciał. <laughs> Jak będzie śnieg, to ja go biorę, jako będzie ciągnął mnie na nartach tu w okolicy. Jest niemożliwy. A on ma dopiero 13 miesięcy. To było niemożliwe. To muszę zrobić, żeby poznał, na czym polega linka, bo on jeszcze nie wie. I jak on mnie szarpnie, to ja mogę chyba tylko ten łańcuch puścić, bo to będzie z nim tragedia. A on tego nie zna i to jest źle, bo przy jego mocy Najlepiej było, jakbym go czymś zwabił do ogrodzenia. Kurczę, będzie ciężko. Bazyl. Spróbuję go marchewką zwabić. O nie! Nie chcesz marchewki? Nawet ci nie dam całej. Taki jest ten sknerus. Chodź. Chodź, marchewę mam. Chodź. Chodź, marchewa. Chodź. No, za marchewą to ty wszystko. Chodź. Chodź, chodź do ogrodzenia. Chodź. Ciekawe, jak tu będzie z tobą. Chodź, no chodź. Masz. Chodź, masz. Masz, masz. Co ty czujesz? Chodź, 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 chodź. Ja podejrzewam, że on mnie pociągnie i mi pozrywa wszystko. Chodź, Bazyla. <laughs> Dam ci marchewkę, chodź. Chodź, dam ci marchewkę, chodź. Chodź. Ty nie znasz pastucha, to nie cwania, że go znasz. Dobra, poznał. Poznał. <laughs> Ale ja mam zawiązane. Dobra. Dobra, opanował się. Co się stało? On z początku myślał, że to ta marchewka go kopła i on się wystraszył i zaczął uciekać. Nie byłem w stanie go <laughs> utrzymać. Tym bardziej, że był błąd, że miałem łańcuch zawiązany na ręce, na dłoni. No i ciężko go <laughs> było opanować. Na szczęście on się obwiązał, nogę setynią zawiązał na łańcuchu i się przewrócił. I się wtedy trochę tak przestał panikować. Ale on dalej nie wiedział, o co... Dalej mi się wydaje, że on dalej nie wie, o co chodzi. To jest taka ciapa, sapka. I on stał w szoku i bardzo blisko stał pastucha. On znów go dotknie. Bazyl. I on dotknął go udem i znów się wystraszył. Ale na szczęście pociągnął w przeciwnym kierunku niż do strony koziarni. Ja podejrzewam, że on to przetaranuje. Jak teraz go jeszcze raz popieści, to będzie chciał do domu lecieć. Gdzie siostry czy Sansata jak to dotkła, to od razu zrozumiała, o co chodzi. Do tego stopnia, że był dzisiaj problem przeciągnąć, przejść z nimi pod tą jedną linką, dlatego potrzebuję trzecią sprężynę. A Capek jest taką pierdołą, <laughs> że ciapą jednocześnie, że on chyba do końca nie kuma, o co chodzi. No będę musiał tu być przez moment i poobserwować, czy on w ogóle wie, co go popieściło. No i tak jak zaznaczam, ja mam słaby, słaby ten pastuch, gdzie powinien być, kurczę, no kilkakrotnie mocniejszy.
No ale to też te dane są dane. Piszę, że ma być mocniejszy, ale to, co ja znajduję potem na różnych stronach internetowych chińskich, to też niekoniecznie jest to prawda, że tam podają, że ten ma piątkę, ten ma 6 dżuli. To trzeba tam brać troszeczkę tak z przymrużeniem oka, ale no ten ma zaledwie 0,8. To naprawdę jest słaby. Gdzie wszyscy mówią, że przy tych mocach kozy po jakimś czasie i tak to opanowują. No zobaczymy, no. Mi by było na rękę, gdybym nie musiał kupować nowego pastucha, a używać tego, co mam, no. Zobaczymy, jak pójdzie. Bo szefowa wie, o co chodzi i trzymie się daleka od pastucha. Nawet momentami szuka, żeby stąd wyjść, to chodzi od jednej strony na drugą stronę. Przynajmniej teraz jeszcze jedna rzecz, jak wtedy były na łańcuchu, to mi za każdym razem wodę wylewały łańcuchem. Nie wiem, czy to robiły specjalnie, czy nie, bo to momentami wyglądałoby się, wygłupiały i specjalnie zahaczały tym łańcuchem. A teraz mam wodę, nic nie wylewają, jest spokój. Jedynie to, żeby się nauczyły, że nie przekraczamy pomarańczowych linek. A tu jest ten fragment pastwiska dość, dość mocno urodzajny. I tu jest fajna ziemia, to jest dość wilgotnawo. I tutaj trawa najlepiej rośnie. Nie najlepiej, ale tu rośnie fajnie. Bo tam fragmenty tam przy tych brzozach są jeszcze lepsze. Dlatego chciałbym, żeby one tutaj były, bo te miejsca, gdzie są bliżej już siedliska, to kury ryją, plus tam jest bardziej sucho i automatycznie tam wszystko gorzej rośnie. No i brzęczki prawie cały dzień tu były na pastuchu. Bazyl nie staranował tego, gdzie tutaj ten słaby pastuch tutaj jeszcze ich jakoś powstrzymuje. Zobaczymy, czy kiedyś go staranują. Stwierdzą, że jednak ten strzał 0,8 dżula ich nie powstrzymuje. Jedynie muszę jeszcze wspomnieć, że jak wychodziłem dzisiaj rano od nich w trakcie przechodzenia przez ogrodzenie, to właśnie Bazyl dostał trzeciego strzała. Samego strzała nie widziałem, tylko słyszałem, jak zajęczał i uciekał. Całe szczęście, że w kierunku swoich koleżanek, a nie w kierunku koziarni, bo Tak jak mówili mi, żeby uczyć przy pastuchu, żeby nie całkiem na luźno, lepiej po prostu asekurować, żeby go w miarę możliwości pociągnąć z powrotem, a nie żeby taranował. No ale na całe szczęście pobiegł z powrotem do stada, w kierunku stada. No i co, nie taranują mi to. Jestem zadowolony, bo tak obstawiałem, że pan Bazyl z jego ciapowatością on to staranuje. No ale 1 do 3. Inne jego koleżanki wystarczyło jeden strzał, a jemu były potrzebne aż 3, <laughs> żeby to zrozumiał. No trudno, no. Czasami tak jest. Trzymią się, o, tak jak widać, tu jest linka. One tyle stoją od linki. No i bardzo dobrze, bardzo mi to ładnie pasuje. Mam tutaj dla nich marchewkę, nie będę już ich męczył, żeby ich jeszcze raz tutaj coś prowokować, żeby tutaj pod to podchodziły. Przejdę tam do nich, dam im trochę marchewki. W nagrodę, że tego nie staranowały. Dobra, to na razie to tyle w sprawie pastucha. Działa i funkcjonuje. Jak się coś zmieni, to dam znać, że będę wymieniał na większy, na silniejszy. Narka, pozdrawiam.